Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, no i właśnie też tak o tak przyszedł do studia telewizyjnego w T V N Rafał Trzaskowski, by przedstawić ten no swój program wyborczy.
Co nie, no to jak, no to ja już wam to teraz pokazuję, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz tego w temacie, co nie, no to ja już wam pokazuję, co tam się no dzieje w tym no T V N, no i to tyle w temacie, co nie, już ja wam pokazuję T V N i co tam robi Rafał Trzaskowski, co nie, no to ten tego, no to ja już ich wam pokazuję, co nie, no to ja już ich wam pokazuję, no to okej.
No to dobra teraz, co nie no to teraz dobra, witamy wszystkich telewidzów, a z nami jest teraz nie kto inny jak Rafał Trzaskowski, co nie no to właśnie. Ten no Rafał Trzaskowski nas dzisiaj odwiedził, co nie no to witamy my wszyscy teraz Rafała Trzaskowskiego, co nie no to jak tam moi kochani widzowie. Idziemy z nim porozmawiać, czy nie no ten tego mi to powiedzcie, co nie no to jak nasi kochani widzowie gadamy z Trzaskowskim, czy nie no mi to. Powiedzcie, co nie no to dobra, a to teraz dobra, co nie no to koniec gadania, czas pogadać z Trzaskowskim, co nie telewidzowie, no powiedzcie to wszyscy. Razem teraz, co nie telewidzowie, powiedzcie to wszyscy razem.
Tak, my tam chcemy iść się spotkać z panem Trzaskowskim, tak mówi tłum, co nie, bo tak o tak mówi to teraz tłum, co nie, my chcemy zobaczyć coś ciekawego z kandydatem na prezydenta Rafałem Trzaskowskim, co nie, no to jak tam moi kumple, czy my to tam idziemy ten no teraz z nim pogadać, czy nie no. Ten tego mi to teraz powiedzcie, co nie, bo my chcemy pogadać z tym no Rafałem Trzaskowskim, co nie, no to jak no to niech tak to będzie teraz, co nie.
Weź Y powiedzmy mu coś ciekawego, bo tak właśnie mówi tłum, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz tego w temacie, co nie, no to jak, no to tak, no to okej.
No to teraz dobra tego C E O, nie ja chcę też być ten no waszym prezydentem, co nie, i ja zrobię wszystko, by nim być, czy wy to rozumiecie, czy nie, no mi ten tego mi to powiedzcie, co nie, no to jak tam moi wyborcy, my ten tego musimy zrobić wszystko, by móc nim zostać, co nie rozumiecie to czy nie, no mi ten tego mi to powiedzcie, co nie, no to jak, no to tak, no to okej, ja chcę być prezydentem, by zrobić Polsce, naszym kochanym kraju, wszystko jak najlepiej, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz tego w temacie. Koniec gadania, proszę głosować na mnie, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz tego wszystkiego w temacie, no to okej, głosujcie teraz na mnie, co nie, no to głosujcie na mnie, no to okej.
No to dobra i właśnie tak wygląda debata polityczna z tym no Rafałem Trzaskowskim, co nie, a w tym samym czasie ojciec Lolka ma wolne od pracy i razem z Rerotką oglądają wiadomości i to właśnie z tym no Rafałem Trzaskowskim, co nie, no to ja już wam pokazuję ojca Lolka i Rerotkę, co nie, no to ja już ich wam ich tych dwóch pokazuję, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to już wam pokazuję Rerotkę i ojca Lolka, co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie patrz Rerotka, jakie kiepskie jest teraz to no kino, co nie patrz jakie to wszystko jest kiepskie, co nie, ale dobra teraz no to. Dobra, nie chcę dłużej słuchać tego głupca, co nie Rerotka, a ty to co, czy ty chcesz, czy ty też chcesz słuchać tego głupca, czy nie, no mi to powiedz, bo.
Ten no Rafał Trzaskowski jest dość głupi, co nie, no to jak no to ten tego no to tyle na razie w tym no temacie, co nie, no to przełączam kanał, co nie. Rerotka, a ty też przełączę tobie, co nie, Rerotka, no to razem przełączmy ten kanał, co nie, no to go przełączmy, no to okej.
No to teraz dobra, co nie tatusiu Lolka, no to co tatku Lolka, co my ten tego teraz robimy, no mi to powiedz, na co przełączamy telewizję, póki jeszcze Lolka nie ma, co nie, no to co my ten tego teraz oglądamy w telewizji, zanim Lolek przyjdzie i włączy sobie Cartoon Network, co nie, no to jak co oglądamy w telewizji, proszę pana, bo Lolek zaraz przyjdzie i nie da nam nic obejrzeć, co nie panie tato Lolka, przełączmy ten kanał, bo nie chcę oglądać tego głupca Trzaskowskiego, co nie, no to okej.
No to dobra, no to teraz niech będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to do następnego odcinka, no to papa, cześć, no to do następnego odcinka, no to pa. Pa do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, zobaczymy się w następnym, co nie, no to do następnego, no to papa, do następnego, no to elo, no to papa. Cześć, no to elo, no to papa, do następnego, cześć.